Jak kultura organizacyjna może pomagać w zarządzaniu projektami? Witam na kanale zarządzanie projektami kropka p l. A dzisiaj dwa słowa na temat kultury organizacyjnej. To znaczy często rozmawiam z ludźmi, którzy albo odpowiadają za wdrożenia zarządzania projektami, albo za rozwój zdolności zarządzania projektami, albo wreszcie za ludzi, rozmawiam z ludźmi, którzy odpowiadają za zarządzanie firmą jako całością i oni mówią, wiesz, u nas jest trudna kultura, albo u nas nie ma kultury. Często tak w przeszłości mówiono, ale czasem spotykam jeszcze dzisiaj ludzi, którzy mówią, że u nich nie ma kultury organizacyjnej. I ta kultura u nas przeszkadza mocno, jest niedopasowana. Więc w tym materiale opowiem po pierwsze, jak ta kultura, jaką ona ma relację do zarządzania projektami, a po drugie skupimy się na tym, parę wniosków czy porad praktycznych, jak to zrobić, jeśli masz takie poczucie, że ta kultura faktycznie dość przeszkadza, to co się tam dzieje dość jest takie trudne w obsłudze, to co z tym konkretnie możesz zrobić jako właśnie osoba, która za to zarządzanie projektami odpowiada. Ja nazywam się Marcin Guzik i mam przyjemność prowadzić firmę doradczą TenStep, no i oczywiście tutaj mówić na kanale zarządzanie projektami kropka p l. Zapraszam do tego materiału. Zacznijmy od tego, co to jest kultura organizacyjna. Ja bardzo lubię taką definicję, którą wypracował Edgar Schein i on powiedział, że kultura to jest coś takiego, co się tworzy między ludźmi. To jest coś takiego, czyli zbiór założeń względem rzeczywistości. Na przykład, że świat jest dobry albo że świat jest zły, że Unia Europejska jest dobra albo Unia Europejska nas chce złupić, że ludzie oszukują albo ludziom warto jest ufać. Czyli założenia względem świata i rzeczywistości, one się w mniejszym bądź większym stopniu, raczej w większym, przełożą za chwilę na wartości i na normy. Norma, czyli sposób postępowania, który jest niepisany, na przykład, bo u nas w firmie jest tak, że szefa się chroni, albo u nas w firmie jest tak, że szef nie chroni pracowników, tylko daje im się potknąć. Albo bo u nas się robi tak, że nie donosi się na kumpli. To są pewnego rodzaju normy, które są, często mówimy normy niepisane, są normy nigdy raczej, jeżeli mówimy o obszarze kultury organizacyjnej, nie uważa się za spisywane. No i wartości. To nie są jakieś tam Bóg, honor, ojczyzna. Nie chodzi o tego rodzaju wartości, tylko o to, co jest ważne dla biznesu. Na przykład w naszej firmie, ponieważ robimy strategiczną infrastrukturę informatyczną, na przykład ważne jest to, żeby być dokładnym, bo każda niedokładność później kosztuje nas bardzo dużo. Albo w naszej firmie ważne jest, żeby być etycznym, bo sprawy nieetyczne ciągną się latami za naszymi pracownikami. W naszej firmie ważne jest, aby zabezpieczać projekty przed ryzykami, albo aby być odważnym, bo to nam daje premię na rynku. Nie? Czyli takie wartości, czyli to, co ważne naszego biznesu. I to dopiero, dopiero to, te normy i wartości przekładają się na pewne zachowania, które my widzimy. Czyli jak wchodzimy do, do firmy, to my widzimy pewne artefakty. Z definicji artefakt, czyli mylny znak taki, który dopiero pod, pod, pod nim gdzieś jest jakaś warstwa znaczeniowa. Dopiero analizując te artefakty możemy zrozumieć, co tu jest grane. Czyli to jest taki rodzaj chemii, relacji, mówiąc, upraszczając, pomiędzy ludźmi, która się wytwarza z pokolenia na pokolenie. Tutaj jest ważnym elementem mechanizm obserwowania się nawzajem. Czyli to nie jest tak, że przychodzi facet i mówi: dzień dobry, <clears throat> dzisiaj powiem Wam, jaka jest u nas kultura. Tylko ta kultura to jest coś takiego, co Cię zaczyna oblepiać, obtaczać i po pewnym czasie już w niej jesteś. Było dwóch facetów, Cameron i Quinn, i oni wpadli na to, że kultury można podzielić na cztery typy. Ja serdecznie polecam książkę Camerona i Quinna, jakieś piętnaście lat temu na polskim rynku się pojawiła, pewnie dzisiaj na taniej książce możesz ją dostać. I upraszczając, oni powiedzieli, nie będę całego modelu tłumaczył, bo to nie, nie jest na to czas. Oni powiedzieli, że kultury można podzielić na następujące typy. Mamy kulturę, yy, oni jakoś tak to sobie yy, zrobili. Mamy kulturę hierarchii, mamy kulturę klanu, mamy kulturę adhokracji i mamy kulturę rynku. Cameron i Quinn stwierdzili, że w każdej firmie jest trochę z tego wymiaru, czyli rysują się takie profile kulturowe, na przykład taki, taki, może być jakiś taki, o na przykład. I te, te typy, te, te kultury, które nazywa się właśnie w ten sposób u Camerona i Quinna, świadczą o tym, że na przykład kultura hierarchiczna, typowa dla dużych organizacji, kultura, w której działa bardzo silne prawo spisane i organizacji zależy na tym, żeby przede wszystkim mieć porządek u siebie. To jest kultura organizacji administracji publicznej, to jest kultura wszelkiej maści służb, to jest kultura tych, którzy są wielcy, duzi i musieli skostnieć, bo inaczej by się rozpadli. Kultura klanu, typowa na przykład dla N G O sów, gdzie ważna jest misja, ważna jest bliskość, ważne jest to, kim my dla siebie jesteśmy, ważne jest to, że jesteśmy zorientowani do wewnątrz, ale też bazujemy na zaufaniu. Kultura ad hoc, w książce w oryginale Cameron i Quinn mówią o kulturze dotcom, to kultura, gdzie budujemy bardzo ufającą sobie grupę, nieformalnie ze sobą wiązaną i ta kultura jest zorientowana na rynek, na zewnątrz. Jak ona będzie miała złotówkę, to nie wyda na biuro, tylko wyda na reklamę na Facebooku czy na jakimś tam innym portalu.
<clears throat> I wreszcie kultura rynku, która mówi o tym, że firmy są takie, gdzie one mocno zabiegają o, o, o zewnętrzne. Jak będą mieli złotówkę, to też wydadzą na reklamę, ale są pewne normy, są pewne standardy, są pewne procedury, to większość firm handlowych na przykład. No i teraz zwróćcie uwagę, jak mamy takie cztery typy, to w każdym z tych typów może funkcjonować zarządzanie projektami, tylko ono będzie funkcjonowało inaczej. No bo w kulturze hierarchicznej zarządzanie projektami będzie się odbywało poprzez powoływanie ludzi do zespołów projektowych. Będą procedury i formalne metodyki, będą rejestry, będą spotkania, na których się będzie sporządzało protokoły, a te protokoły będą później sygnowane przez wszystkich uczestników i co więcej, ci uczestnicy, jak będą mieli wątpliwości względem notatki ze spotkania, to będą mieli procedurę odwoławczą, gdzie będą mogli zgłosić do autora formalnie swoje uwagi. A ten autor będzie musiał te uwagi gdzieś tam <clears throat> odnotować. I tam fantastycznie sprawdzą się duże, ciężkie metodyki, procedury zarządzania projektami, bo ludzie, którzy są w tej kulturze, dla nich to będzie naturalne. Oni by się bardzo źle czuli i faktycznie tak jest, że w takich kulturach te metodyki, filozofie agile'owe są trochę karykaturą, bo w agile'u mówimy bliskość klienta, w agile'u mówimy komunikacja z klientem, nieformalne relacje, działające oprogramowanie na przykład, czy działające rozwiązanie. No a tu jest ważna dokumentacja, tu jest ważny papier, tu jest ważna formalizacja wszystkiego. Będą się męczyć. No i po drugiej stronie, gdybyśmy mieli małą firmę informatyczną, piętnastu chłopaków i dziewczyn, którzy oprogramowują jakieś rzeczy do internetu, coraz wdraża im formalne procedury, oni po prostu umrą, bo oni się spotykają raz dziennie na śniadaniu, żeby pogadać o tym, co dzisiaj robimy, ewentualnie pod koniec dnia na jakimś późnym lunchu, żeby omówić, co było zrobione. Tam sobie ufamy nawzajem, tam jest budowanie swego rodzaju więzi i tam się sprawdzi y, oczywiście kultura agile'owa, a jeśli w takich firmach o kulturze właśnie dotcomowej, tej adhokracyjnej, ktoś będzie chciał wdrażać metody zarządzania, to oni te takie sformalizowanego, to oni powiedzą, ależ to jest biurokracja, my z tym nie możemy wytrzymać. Najczęściej więc takie firmy na przykład nie pracują dla publika, który wymaga tej formalizacji, a te firmy hierarchiczne najczęściej mają kłopoty z tymi fi- filozofiami o charakterze właśnie zwinnym. Tam się często potykają o różne przeszkody. Nie będę tłumaczyć tego bardziej, jeśli jesteś zainteresowany poznaniem różnych typów zarządzania projektami, jak one funkcjonują, to opisałem to w materiale na zwinne P M O kropka P L. Na tej stronie jest materiał do pobrania, gdzie różne przypadki wdrożenia zarządzania projektami w różnych typach organizacji opisałem i tam też znajdziesz, może nie wprost, ale odniesienie do tych właśnie kwestii kulturowych.
No dobra, to mamy sytuację, że jesteś tym gościem od P M O albo człowiekiem, który zarządza firmą, masz takie poczucie, że coś z tym zarządzaniem projektami nie, nie, nie jest ok i masz takie poczucie, że ta kultura jakoś nie za bardzo zgrywa się z tym, jak ten zarządzanie projektami jest robione. To co robić? Więc ja oczywiście tradycyjnie trzy porady Ci zaproponuję. Pierwsza sprawa, pracuj z liderami. Edgar Schein, wspominany na początku, powiedziałby, kultura organizacyjna to jest coś takiego, co przede wszystkim tworzą liderzy, to na nich się patrzą wszyscy, którzy przychodzą do organizacji, to ich działanie w dużej mierze kształtuje te relacje, czy ten dystans do władzy, czy to w jaki sposób my się do siebie odnosimy, tak jak rodzice kształtują każdą rodzinę, więc najpierw pracuj z liderami. Teraz pytanie, nad czym pracować z liderami? Po pierwsze, zastanówmy się z liderami nad tym, jakie są ich założenia względem rzeczywistości, te, które są ważne z punktu widzenia biznesu, bo no oczywiście jeśli zajmujesz się informatyką na przykład, to może niekoniecznie lasy tropikalne będą głównym przedmiotem dyskusji, chociaż może ludzie są proekologiczni, zresztą bardzo fajnie, no to wtedy być może trzeba o tym rozmawiać. Rozmawiaj z liderami o tym, jakie wartości są kluczowe, czyli jak w ich projektach działają te wartości, co jest ważne, jacy ludzie są potrzebni, jakiego typu zachowania są bardzo pożądane, a jakiego typu zachowania są niepożądane. I spróbuj zrobić z nimi taką definicję tych kluczowych wartości w kulturze. Definicję, czyli nazwij te wartości, na przykład partnerstwo albo jakieś inne proaktywność, a następnie stwórzcie własną definicję, czyli co to znaczy i artefakt, czyli jak to widać, że ktoś jest proaktywny, żeby można było nad tym potem pracować. Czyli pierwsza sprawa, pracowanie z liderami, dyskutowanie o sprawach, które mogą Ci się wydawać oczywiste i kompletnie niewarte dyskusji. Ja jednak twierdzę, że właśnie w tych definicjach tkwi siła, a w ich braku tkwi największa przyczyna porażki. Druga kwestia. Proponuję, żeby przyjrzeć się tym wartościom na trzech poziomach i podam swoje typy. Gdybym ja miał wypracować takie uniwersalne, jedną uniwersalną wartość, o którą wydaje mi się we współczesnym świecie biznesu warto jest zagrać i warto tę wartość promować szczególnie i ją później wdrażać, no to powiedziałbym tak, trzeba się zastanowić nad tym, czego my oczekujemy od poszczególnego pracownika, czy jest taki poziom indywidualny. Ja bym tutaj powiedział, w projektach oczekujemy przede wszystkim proaktywności, czyli tego, żeby ten ktoś siedział i drapał się po głowie i myślał, co tu zrobić, żeby w projekcie się wszystko udało, żeby nas nie zaskoczyły problemy, żeby ryzyka się nie zmaterializowały, żebyśmy mieli sytuację, kiedy planowaliśmy, ale nam, nam nie wyszło. To antytezą tej postawy proaktywnej jest postawa reaktywna, czyli czekam, widzę, że się może wywalić, ale w sumie to nie jest moja sprawa, więc czekam na polecenie szefa, żeby się tym zająć, albo nie informuję, bo w sumie to nie jest mój biznes, to jest marża i dywidenda nie idzie do mnie, więc po prostu mam to gdzieś. To jest postawa reaktywna i gdybym ja miał zasugerować jedną wartość na poziomie indywidualnym, powiedziałbym proaktywność.
Druga, na poziomie firmy, to czego nam szczególnie brakuje, wydaje mi się, to jest, i o tą wartość bym się szczególnie mocno starał, ona będzie bardzo pomagała zarządzaniu projektami, to jest partycypacja, czyli to, że ja chcę uczestniczyć w życiu firmy, ja korzystam z zaproszeń, które mi formułują liderzy. Uwaga, liderzy, jak zapraszacie ludzi po to, żeby się wypowiedzieli, to potem bierzcie pod uwagę to, co wam mówią. I ta wartość partycypacji polega na tym, że mi zależy na projekcie, mi nie zależy tylko na swoim dziale I T, czy dziale marketingu, czy dziale analityki biznesowej, tylko ja patrzę na dobro klienta i na to, jak jemu mogę pomóc. Dbam o ten stream wartości i go kreuję. Uczestniczę w tym, jestem w pełni zaangażowany, nie na zasadzie pół gwizdka, w sumie co mnie to obchodzi, ja swoje zrobiłem, reszta niech się martwią inni. I trzeci poziom, <clears throat> poziom taki ogólnoorganizacyjny, ogólnofirmowy, w moim odczuciu bardzo ważny albo najważniejszy szczególnie teraz, to jest partnerstwo, czyli zdolność do tego, żeby nasza organizacja była postrzegana jak partner, traktowała jak partner innych, na przykład dostawców, na przykład innych kooperantów, jeżeli pracujemy w konsorcjach, żebyśmy traktowali się równo i budowali ze sobą jakieś porozumienie. My, my jako Polacy, mam poczucie, mamy wielki problem z tym, żeby te porozumienia budować. Nam się cały czas to rozjeżdża. Mamy świetny talent do szukania sobie wrogów, ale do tego, żeby kooperować i pragmatycznie współpracować, to już jest raczej pod górkę. Jeśli w związku z tym miałbym polecić drugą rzecz, to pracuj z liderami nad wartościami indywidualnymi, zespołowymi i ogólnofirmowymi. No i to trzy P: partycypacja, partnerstwo i proaktywność ja bym zarekomendował. Trzecia sprawa. To jest wspaniale, jeżeli mówisz o wartościach, masz je zdefiniowane, ale potem trzeba się przyjrzeć, czy nasze systemy, czy nasz sposób myślenia o firmie, czy nasze systemy <clears throat> i mechanizmy te wartości wspierają. Przykładowo, jeżeli jestem na przykład zainteresowany tym, <clears throat> żeby proaktywność była cechą naszych pracowników, no to jest pytanie, czy systemy wynagrodzeniowe faktycznie nagradzają proaktywnych i chronią też proaktywnych przed tym, aby za ich proaktywność, jeśli się nie udało, nie zostać ukaranym. Jeżeli mam wartością moją jest partnerstwo, to jest pytanie, czy w sferze prawno-regulacyjnej, jeżeli na przykład nawiązuję relacje z wykonawcami, czy one są nawiązywane w sposób partnerski, czyli jak ja kupuję od Ciebie usługi, to tak naprawdę to jest i moja, i Twoja sprawa, żeby nam wyszło. Czy to jest tak, że ja zachowuję się jak klient w restauracji, który zleca przygotowanie posiłku, a potem siedzi i ocenia, o dobry, dobry, o tu nie, tu za słabo, dosolone, tutaj, no i jeszcze na, na Google wystawię słabą opinię restauracji, bo nie dali mi świeżej sałaty. Znaczy, pytanie, jaką postawę masz w tym momencie? Czy prawne rozwiązania promują postawę partnerską, czy raczej taką postawę roszczeniową? Te trzy rzeczy w moim odczuciu, praca z liderami, skupienie się na wartościach i synchronizacja systemów, to oczywiście wierzchołek góry lodowej i można by tu o tym więcej powiedzieć. Jeśli masz ochotę do, do tego, żeby więcej usłyszeć, to zapraszam Cię do zasubskrybowania naszego kanału i oczywiście postawienie łapy w górę naszemu naszemu filmowi. Dzięki temu YouTube zrozumie, że to jest fajny film i dzięki temu będzie pokazywał innym ludziom, którzy są zainteresowani albo mają taką potrzebę, żeby się dowiedzieć, jak sobie z tą kulturą radzić, to on im pomoże, ów YouTube w takiej właśnie, w rozwikłaniu takiej właśnie zagadki, a ja Cię do tego serdecznie zachęcam.